To jest NiUS Radio. Znajdź nas na w w w kropka news radio kropka p l.
Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Błażej Szymański. Moim dzisiejszym gościem doktor habilitowana Agnieszka Szudarek, profesor Uniwersytetu Szczecińskiego, dyrektorka Instytutu Historycznego na Uniwersytecie Szczecińskim. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Dzisiaj spotkaliśmy się tak naprawdę z bardzo ważnego powodu, można powiedzieć, ponieważ minister edukacji i nauki dwudziestego pierwszego lutego tego roku przyznał dyscyplinę, histo- dyscyplinie historia na Uniwersytecie Szczecińskim najwyższą kategorię A plus. Serdeczne gratulacje przede wszystkim, to warto powiedzieć. Co wpłynęło na tę ocenę?
Przede wszystkim dziękuję bardzo za gratulacje. To są gratulacje, które należy kierować nie tylko do mnie, ale przede wszystkim do pracowników naszego instytutu, ponieważ każdy z nich ma swój udział w tym sukcesie. Wracając do pana pytania, przede wszystkim chciałabym powiedzieć kilka słów na temat zasad tej ewaluacji, żeby słuchacze być może niezorientowani w tych wszystkich niuansach oceny ewaluacyjnej mieli świadomość tego, o czym będzie mowa. Bowiem ta obecna ewaluacja znacząco różniła się od poprzednich. Podczas tych poprzednich oceniane były całe wydziały, natomiast teraz oceniane były dyscypliny. Więc można powiedzieć, że rywalizowaliśmy z innymi historiami, które są jako dyscypliny badawcze w innych ośrodkach naukowych. I w sumie w ewaluacji brało udział, w tejże to ocenie, trzydzieści dyscyplin, to znaczy inaczej powiem, trzydzieści ośrodków, w których prowadzone są badania w dyscyplinie historia. I to był dla nas ten element referencyjny. I trzeba powiedzieć, że ocena była prowadzona w trzech kryteriach. Pierwsze kryterium to znaczenie publikacji, które było oceniane poprzez liczbę punktów uzyskanych za publikację. Tu wypadliśmy znakomicie. Drugie kryterium to wysokość środków pozyskanych na badania. Tu wypadliśmy dobrze. Natomiast w trzecim kryterium to oddziaływanie wyników badań, wpływ na środowisko, na otoczenie zewnętrzne. Tu wypadliśmy bardzo dobrze. I o tym, że mogliśmy w ogóle wystąpić w gronie tych ośrodków, które mogły być oceniane na kategorię A plus, To był bardzo wysoki wynik w tym pierwszym kryterium, bo trzeba powiedzieć, że po pierwszej ocenie Komisji Ewaluacji Naukowej historia w Uniwersytecie Szczecińskim uplasowała się na czwartym miejscu w kraju. W gronie sześciu um, historii, które były właśnie przekazane do specjalnej eksperckiej oceny na kategorię A plus. I w pierwszym, w, w, podczas pierwszego ogłoszenia wyników ewaluacji kategorii A plus z historii otrzymały dwa ośrodki, Warszawa i Wrocław, a teraz do tej elitarnej grupy dołączył także Szczecin. I co zadecydowało? No przede wszystkim um, umiędzynarodowienie, które objawiało się tym, że w pierwszym kryterium mogliśmy uzyskać właśnie ten rewelacyjny, bardzo wysoki wynik, jako że punktacja czasopism polskich, to wszystko też zależy od, od dyscypliny. W przypadku historii właściwie kończyła się na stu punktach. W dyscyplinie są właściwie dwa tylko tytuły, które mają sto czterdzieści punktów, więc by uzyskać więcej niż inni, by w tym, no niestety muszę to powiedzieć, wyścigu o punkty wypaść jak najlepiej, musieliśmy aplikować do czasopism zagranicznych, które mają sto, sto czterdzieści, ale przede wszystkim dwieście punktów. I tu trzeba powiedzieć, że pośród zgłoszonych do ewaluacji publikacji prawie połowa to były właśnie publikacje um, anglojęzyczne. Um, w topowych e, czasopismach e, także mieliśmy monografie z tak zwanego drugiego poziomu, e, podczas gdy większość, e, właściwie wszystkie monografie e, z dyscypliny historia mają wydawane e, w Polsce, mają szansę zdobyć sto dwadzieścia punktów. O tyle właśnie jest krótka lista wydawnictw zagranicznych, gdzie e, za wydanie monografii można uzyskać punktów e, trzysta. E, Czyli to umiędzynarodowienie, które także odegrało istotną rolę w drugim kryterium, czyli pozyskane środki na badania, ponieważ jak to podkreślał recenzent, który oceniał naszą dyscyplinę właśnie w kontekście kategorii A plus, Uniwersytet Szczeciński, dokładnie historia, bo o niej tutaj przecież mówimy, był poza Uniwersytetem Warszawskim drugim i jedynym właśnie poza Warszawą ośrodkiem, który uzyskał środki europejskie na badania. I to też był ten kolejny element. I trzeci element wskazujący na znaczenie umiędzynarodowienia to międzynarodowy zasięg oddziaływania jednego z dwóch zgłoszonych do ewaluacji tematów badań, które właśnie miały Te, to duże oddziaływanie na otoczenie. Mam tu na myśli badania pana profesora Grzegorza Kierszysa, które spotkały się z zainteresowaniem takich popularno-naukowych kanałów jak Science Channel, jak, jak National Geographic. Pan profesor był bohaterem z jednego z odcinków filmu dokumentalnego realizowanego przez państwową duńską telewizję, więc ten międzynarodowy zasięg oddziaływania, czyli umiędzynarodowienie, to jest to, co zadecydowało o tej wysokiej pozycji.
No właśnie, umiędzynarodowienie było bardzo istotne, ale nie zapominajmy, że również polskie publikacje e, pojawiały się. W jakich polskich pismach, wydawnictwach publikowali naukowcy z Instytutu Historycznego?
No to były czasopisma zależne od tego, czym się badacze nasi zainteres- interesują w swoich naukowych dociekaniach, bo trzeba powiedzieć, że czasopisma mają zazwyczaj określony profil, więc poza takim, można powiedzieć, czasopismem, które w nauce historycznej prezentuje wyniki badań właśnie w środowisku międzynarodowym, bo to jest czasopismo wydawane wyłącznie w języku angielskim, mam tu na myśli Acta Polonia Historica, gdzie tutaj rzeczywiście dostać się do tego czasopisma, być przyjętym, to jest duży sukces, a w tym czasopiśmie także historycy z naszego instytutu mieli swoje publikacje. No to jeżeli tu wymienię kilka tytułów, to dla osób mających pewną świadomość, jakimi drogami naukowymi rozwija się nauka historyczna, no to będą wiedzieć, że jeżeli wymieniam roczniki historyczne, jeżeli wymieniam roczniki dziejów społecznych i gospodarczych, przegląd zachodni, sprawy międzynarodowe. No i tak mogłabym mnożyć, bo to są rzeczywiście takie wiodące pisma rozpoznawalne, gdzie ten współczynnik odrzuceń jest bardzo wysoki, co świadczy o tym, że rzeczywiście te, te czasopisma stoją na wysokim poziomie i za tym idą e, oczywiście konkretne punkty, e, chociaż tutaj ta sprawa punktów to taki e, trudny temat i może nie chciałabym na ten temat więcej mówić.
O, o jakiej liczbie możemy mówić tej publikacji? Oczywiście przybliżonej, bo dokładnej zapewne ciężko byłoby wyliczyć.
No tu musimy sobie zdać sprawę z jednej kluczowej sprawy, bo to, ile zgłosiliśmy publikacji do ewaluacji, było konkretnie właśnie wyliczone, było zależne od liczby badaczy, tak zwanego N. I też tutaj może, żeby słuchaczy jakoś nie zanudzać, nie będę wchodzić w szczegóły. W każdym razie była określona liczba tak zwanych slotów dla uproszczenia, powiem, publikacji, które należało wypełnić. I z jednej strony były to monografie, gdzie musieliśmy zgłosić tych, tych monografii dwadzieścia pięć, przy czym w okresie objętym ewaluacją zgłosiliśmy, czy pracownicy opublikowali prawie dziewięćdziesiąt monografii.
Pozostałe publikacje, tak zwane sloty, to było ich, jeżeli dobrze pamiętam, sto dziesięć, to tutaj pracownicy zgłosili do ewaluacji prawie czterysta pięćdziesiąt. A więc tu chodziło o to, że system, który dobierał te publikacje, można powiedzieć, że miał paletę możliwości, żeby tak te publikacje podobierać, by ta liczba punktów była dla nas jak najlepsza. I tak też się stało, bo tu rzeczywiście te narzędzia informatyczne ogromną rolę odegrały w mm, tworzeniu konfiguracji publikacji, które do ewaluacji były wykorzystane.
Wspomniała również Pani wcześniej o pozyskanych środkach, które również zna- znacznie wpłynęły na, na tę ocenę. Jakie to były środki? Skąd to były środki? W jakiej, jakiej ilości pozyskano te środki?
Mhm. Do drugiego kryterium, tak jak już wspomniałam, poza, poza środkami pozyskanymi z Narodowego, z, z, z N C N-u, to, to są programy Opus i programy Miniatura. Mieliśmy projekt, który przygotował pan doktor Paweł Migdalski pod tytułem Mare Pomerania Confinium. Ten projekt był finansowany ze środków interregowskich i w przeliczeniu, bo to były fundusze oczywiście w euro, to jest około milion sześćset złotych i rzeczywiście to, to duża suma, ale przede wszystkim chodzi o to, że pozyskane były właśnie z, z, z tych funduszy jakby zagranicznych, bo to liczyło się tutaj podwójnie. Natomiast muszę tylko jeszcze dodać może jedną rzecz, że to nie oznacza, że tylko N C N i tylko, i tylko fundusze europejskie finansowały badania w Instytucie Historycznym, ponieważ tu taki trochę paradoks, muszę powiedzieć, że do ewaluacji były zgłaszane tylko konkretne, um, konkretne agencje, które, które przyznają finanse na badania. Na przykład nie brane były pod uwagę w ogóle granty uzyskane ze środków finansowanych przez ministerstwo. Dzisiaj to jest Ministerstwo Edukacji czy, i Nauki, czy też Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, a właśnie takie granty też pracownicy pozyskali. I co więcej, muszę powiedzieć, że wyniki badań z tych grantów właśnie stały się tym, co wykorzystaliśmy w ramach trzeciego kryterium, czyli taki paradoks, że pieniądze pozyskane na te badania w ewaluacji nie były uwzględniane, natomiast efekty tych badań posłużyły do tego, byśmy mogli się wykazać tym bardzo dużym wpływem na otoczenie.
Mocno podkreśliliśmy właśnie ten aspekt sukcesu i tego, jak to wszystko przebiegało, ale też warto powiedzieć, jaki realny wpływ na Instytut ma właśnie ta kategoria.
No przede wszystkim prestiż, nie tylko w uniwersytecie, ale no w środowisku, w środowisku historycznym, bo skoro po pierwszej ocenie jesteśmy na czwartym miejscu w kraju, przed nami był tylko Uniwersytet Warszawski, przed nami był U M C S, przed nami była historia, która była zgłoszona przez Instytut Archeologii i Etnologii Polskiej, Polskiej Akademii Nauk. Jeżeli teraz dowiadujemy się, bo spływają ostatnie wyniki ewaluacji, że póki co jesteśmy trzecim ośrodkiem w kraju, który ma kategorię A plus, no to są fakty mówiące same za siebie. Czyli za nami są takie wiodące ośrodki, które cały czas, o których cały czas słyszymy, że, że studenci jakby mówiąc o, o tym, gdzie chcieliby pójść, to mówią o Poznaniu, mówią o, o Krakowie, a tu się okazuje, że no nie muszą wyjeżdżać ze Szczecina, że studiować mogą na wysokim poziomie u naukowców rozpoznawalnych w, na arenie krajowej i nie tylko, właśnie w Szczecinie. A więc to przede wszystkim prestiż, ale także i, no mamy nadzieję, większe środki na badania, bo to, to gwarantują nam zapisy ustawy, ale z drugiej strony też myślę i korzyść dla uniwersytetu, który po ostatecznym ogłoszeniu wyników ewaluacji będzie mógł startować w konkursie, w konkursie na uczelnię badawczą, bo myślę, że, że to jest też dla uczelni bardzo ważne.
Wspomniała Pani również o studentach, że nie muszą wyjeżdżać do Poznania, nie muszą jeździć do innych miast, mogą studiować w Szczecinie i tu się rozwijać. Więc na sam koniec mam takie otwarte pytanie, już oczywiście omijając samą kategorię A plus, aczkolwiek dlaczego warto studiować na Uniwersytecie Szczecińskim?
W Instytucie Historycznym może dodam i nie tylko historię, bo w naszym instytucie pracownicy wykładają na takich kierunkach jak historia, archeologia, stosunki międzynarodowe, bardzo też ciekawy, jedyny w kraju przedmiot łączący historię, współczesność i komunikację, czyli media i cywilizację. Mamy także coś dla miłośników wojskowości, czyli studia nad wojną i wojskowością. To są studia pierwszego stopnia. Na studiach drugiego stopnia do tej oferty dochodzi także menedżer dziedzictwa kulturowego. No i tutaj nowość. Mamy nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. Zresztą nie wyobrażam sobie innej sytuacji. I w tym roku będziemy chcieli zrekrutować pierwszy raz na studia anglojęzyczne, studia, które są poświęcone regionowi Bałtyku na pierwszym stopniu i studia poświęcone problemom pogranicz i pograniczności na drugim stopniu. I dlaczego warto studiować? No przede wszystkim kadra na wysokim poziomie to, proszę Państwa, jest no, poparte konkretnymi faktami. Mianowicie publikacje pracowników zyskują uznanie w oczach ekspertów, chociażby ostatni konkurs grudniowy, ogłoszenie um, zwycięzców w takim najbardziej prestiżowym konkursie Książka Historyczna Roku, to właśnie książka autorstwa profesorów z naszego instytutu, pana profesora Tomasza Sikorskiego i pana profesora Adama Wątora. Więc to są, to jest studiowanie u najlepszych. Ale nie tylko. To jest także studiowanie w instytucie, który jest otwarty na studentów. Chcemy, by studenci rozwijali się w kołach naukowych. Urządzamy dla studentów wyjazdy studyjne, które pokazują okolice, tą bliższą i tą dalszą, w zupełnie innym świetle. Staramy się, by zajęcia w, w miarę możliwości były realizowane także w miejscach, które łączą się z tematyką ćwiczeń, wykładów, czyli muzea, szkoły, archiwum czy archiwa, redakcje gazet, by studenci uczyli się nie tylko teorii, ale także i, i praktyki. Studenci wydają u nas swoje czasopismo, studenci także mają możliwość uczestniczenia w dodatkowych wykładach, ponieważ mamy uruchomiony cykl wykładów gościnnych i zapraszamy naprawdę naukowców z pierwszej ligi, można by powiedzieć, nawiązując trochę do słownictwa sportowego, bo nie dalej jak w styczniu był z wykładem gościnnym u nas profesor Lim z Seulu. W marcu będziemy zapraszać na wykłady badacza z Portugalii, nie mówiąc już o tym, że zapraszamy także wiodących badaczy krajowych. Więc to jest możliwość rozwoju, dużej indywidualizacji, jeżeli chodzi o mm, dobór kierunku, w którym student chce się realizować. To także dążenie do tego, byśmy operowali najnowszymi środkami dydaktycznymi, starając się przede wszystkim dążyć do tego, by studia przygotowywały studentów do rynku pracy i pod tym kątem też pracujemy, starając się wprowadzać kolejne nowe elementy do programów studiów, by nasi absolwenci nie tylko byli przygotowani teoretycznie, ale także praktycznie i nie mieli problemów ze znalezieniem zatrudnienia po ukończeniu studiów i z tego, co słyszę, nie mają.
Te ostatnie słowa na pewno motywują najbardziej, bo to jest zawsze najważniejsze dla studenta, żeby później móc się rozwijać w tym kierunku, w którym poszedł studiować. Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim i Państwa gościem była doktor habilitowana Agnieszka Szudarek, profesor Uniwersytetu Szczecińskiego. Dziękuję.
Dziękuję panu, dziękuję państwu. Do widzenia.
To jest NiUS Radio. Znajdź nas na w w w kropka news radio kropka p l.